Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Fallout New Vegas. Ła. O kurde, no. Tak cicho, czy mi się wydaje? Jakoś... A, chyba mi się wydaje. Jakieś zagrożenie. W ogóle to kurde. Gdzie ja jestem? Jakoś tak... A, okej, rozumiem. Skąd to zagrożenie jest? Skąd ta uwaga? Przecież nawet nic na radarze mi się nie pojawia. Dostałem zarąbisty komentarz w międzyczasie, bo... Co ty... A ty jesteś... Zaraz, bo nie wiem już, czy to jest tequila, czy to jest... Gekon jakiś losowy. Nie, to jest tequila, dobra. No i zaczyna się rozjaśniać. Tyle dobrze, bo kurde mam dość tego noktowizora. Stan... Jeden z najlepszych komentarzy w historii po prostu. Ale... Przestańcie ludzie, ja pierdzielę, no. Przecież jestem, że tak powiem, niewidoczny. Pa, pa, pa. No. Ojeju, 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 ojeju. Się wymyka sytuacja spod kontroli. Przestań mnie bić. Co ci to da? I tak przecież wiesz, że nie żyjesz. Jeśli nie wiesz, to się zaraz dowiesz. A! Co ty bawisz się w kurde w Neo? Ej, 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 ej! Kurka wodna. I nawet moja zbroja mnie nie uchroniła. W ogóle to czapkę sobie włożę, bo zapomniałem, że nie noszę żadnego nakrycia głowy. Absurdalne. To było beznadziejne. No po prostu to było beznadziejne. Ubieram ten beret taki jakiś pseudo-dobry, co znalazłem w Prim. Dobra, nie będę się ukrywał. Co tu jest? A to tutaj są... Zaraz. Co? Przecież przed chwilą tu byłem. Powaga. Pożegnaj się swoją buzią. Tak była brzydka, po co ci ona? Kurde, to jest świecący. Ale jajo. Co wy tu robicie? Okidoki, dobra, nie musimy tego mówić. Ała! Bigo, bigo, bi! Mów w mordę, on ma taką zdolność. Ja się pozbędę tego ciecia. To jest jakiś słaby już. Oj, tak. Co on tutaj, coś tutaj odpierdziela?
Co tu się odpierdziela? Co? O kurde, jaki śmieszny potwór, patrzcie na jego ryj. Jest bliska. Co to jest, na Boga? Ja pierdzielę. Dobrze, wystarczą dwa strzały, na jeden. Świetnie. Już nie musimy podziwiać jego buzi. Dobra, tu coś... To jest centaur, tak? Nie, to... O kurde, zostałeś, że tak powiem, zablokowałeś się. A jesteś strasznie wytrzymały. Dobra. Zaraz wyjmę broń białą, nie będę marnował amunicji na tego, skoro już jest zblokowany. Chociaż... No. To też tak zrobię. I normalnie pobiję go tym. Ponieważ... Tak! Oj, kurczę. O, już? To było silne. No to jest centaur, co ciekawe. To dlaczego to jest jako ghoul, to nie wiem. To jest modyfikacja, czy z modyfikacji potwór, ale... Trochę nie rozumiem tego. W ogóle to jest napromieniowane dosyć cholernie, mocno chyba. O, aha, nie, tak średnio. A, dobra. Zmniejszę sobie to. Dobra, wiecie co? Zacznę używać tej spluwy. A co ty tu robisz? Przegapiłem cię. Ten też kurde się zablokował, no. Pomogę ci. A mogę nie da się mu pomóc chyba. Nie, da się. Już myślałem, że... Znaczy jak w niego strzelałem, to jakby trafiał w ścianę chyba. A to było głupie swoją drogą, że oni się tutaj pojawili, jak tędy przechodziłem przed chwilą. Dobra, ej, po cholerę ja to mam włączone. No, wreszcie mam dzionek. Bardzo dobrze. Oto ja. Z beretem na głowie. Oto kopuła. No, oto tequila. O, paszcza. Dobra, zapisuję. I tutaj będzie jeszcze parę potworów. A nie, przecież ja zginąłem od tego ostatnio, więc nikogo tutaj nie zabiłem. Ej, pakuj ammo, kurde, nie ma magazynka całego. A, dobra, zrobimy to jednak w taki sposób. Bum, pff. Dobra. Podziękowali. Ej, przestań. To traf sobie. Dziękuję. Ojej, ojej, co to? Zaraz, to żyje? Nie. I nie. Fantastycznie. Dużo tych nowych rodzajów ghuli. Ej, zostaw, a to jeszcze żyje. Rotting One. Gnijący jakby. Uuu, ale przystojniak. Ten też. River, kurde.
No dobra. Rozejrzyjmy się. W ogóle to jest miejsce, które się nazywa się Poligon Testowy REPCONN. Jeszcze 20 razy to powiem. REPCONN, REPCONN. To jest taka korporacja przedwojenna. Ciach. Ciach. Która zajmowała się właśnie, nie jestem pewien, czy oni albo zajmowali się lotami w kosmos, albo w ogóle rakietami generalnie. Ale nie jestem pewien, czy oni też nie robili robotów, albo coś takiego. Nie jestem pewien, kurde. O, pręt zbrojeniowy. Ciach. Dobra, spoko. Gdzie ty jesteś, tequila? Dobra. Coś tutaj będzie? O! Dostałem jakiś, znalazłem sygnał jakiś radiowy. To sympatycznie w sumie. Dobra, no to nie pozostaje nic innego jak wyjść do tego budynku. Prosta sprawa. Zapiszę sobie. Myk. I puk, puk. No ja nie wiem co...
Hey! Over here!
Ojejku.
You listening? Go to the big room on the east side of this building and take the metal staircase all the way up. And hurry!
Dobra, ktoś do mnie gada. Znaczy, tam też, ale ktoś tutaj do mnie właśnie przez intercom coś tam ględzi, żebym polazł za... Ach, kurde, dobra. Moment, bo tutaj będą potwory. Tu mamy w ogóle... Już jestem, będę atakowany skądś, tylko nie, chyba z góry. Znaczy z góry. O, otworzyło się. Kolejny. Ja pierdzielę, co to jest? Jaki wytrzymały. Bum! Bum, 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 bum. O, znokautowałem go, zarąbiście teraz tylko... O, pakuj, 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 pakuj! Ciach! I buzia wszędzie. A ty się zająłeś jakimś innym. Kurde, jeszcze jakiś jeden rodzaj. No przecież tego jest na potęgę dużo, no. Pokaż no się. Ten to wygląda po prostu jak gul normalny, tylko trochę inny skin ma jakby. Dobra. Tu mamy jakieś zwłoki jeszcze. Nie wiem, czy wiecie, ci co... Tego nie sprawdzałem. Co ja chciałem powiedzieć? Że w ogóle gule są jeszcze takie... Źle zacząłem to zdanie. Że gule, jak to powiedzieć? Nie muszą być koniecznie wrogimi, dzikimi bestiami, które tylko się rzucają na ciebie. Są jeszcze cywilizowane gule, na przykład właśnie tutaj jest taki, co jest martwy, generalnie.
I oni tutaj gdzieś będą. Właśnie, takie cywilizowane góry. A ja najpierw się rozejrzę. U. Pełno rzeczy. Ale nic wartościowego. Ale też karton papierosów mogę wziąć. To jest dosyć cenne. Dobra. U, jeszcze tutaj. Co to jest? Tabela przychodów, dobra. Jeszcze jedne zwłoki, super. Tylko kurde, dlaczego oni nie mają żadnych broni? Co to ma znaczyć? O, aparat. Co ma być aparat? No halo. Że tak powiem... Ja rozumiem, jakby ta gra, znaczy wojna wybuchła w latach 50. wieku XX, to takie aparaty to jeszcze mogliby sobie używać czasami chyba, ale też rzadko. Chociaż nie, co ja gadam. Ale jeśli wojna w Falloutie wybuchła w 2077, to na pewno nie chce mi się wierzyć, że ludzie używają takich aparatów fotograficznych. Chyba że to jest muzeum, ale to nie jest muzeum. Tak, no nie wiem. Dlaczego słyszę świergotanie ptaszków?
What's the problem, Smooth Skin? Lost your way?
Nie eksploracja. Znasz to słowo? Poznaj. Tam było wyjście, ale nie chcę wychodzić na razie. Dobra, chyba nie mam wyjścia. Cóż to jest? Aha, było zawalone. Żeby wejść na piętro drugie. U, dziura. Coś tu będzie. Wątpię. A jednak. Sorry, puste. Nie ma... O, właśnie miałem powiedzieć, że nie ma potwora, kurde, a już wykrywam. Dobra, dobra, może uda się go zaskoczyć, chociaż raz w historii kogoś zaskoczę. Tylko nie wiem, czy to nie jest piętro wyżej. A nie, tutaj będzie, okej. Wac już przygotowany będę miał. Gdzie? Jeju, jeju, bo mi to zaraz wyskoczy za pleców, no. Tutaj będzie. O kurde, tutaj nawet jest więcej niż jeden. Nie, nie ma. Jeju, o, się przestraszyłem. <laughs> Ciach, ciach. O. Fantastycznie. Gdzie drugi? Chodź tutaj, bo nie lubię, jak się chowają. O, jest. Pakuj. Okidoki. Tequila, masz... Jest, tutaj jest. Bum, bum. Kurde, ty przeszkadzasz mi.
Nie wolno im przeszkadzać. O, jest. Witamy na poziomie 8. Dziękuję za to przywitanie, a ja muszę teraz... Raz, raz, dwa, trzy, raz. Raz, dwa, raz, dwa. Jeden, tu trzy i tu jeden. U, perk, dobra. Teraz mam tutaj trzy ulubione. No w sumie to dwa. Jeden to jest właśnie zwiększenie ilości amunicji w kontenerach, a drugie ewentualnie powiększenie nośności, ale jako że mam plecak, to w sumie na razie nie będę tego brał. To biorę, czyli więcej amunicji mi się generuje losowo. Ciach, dobra, moje. Jak tam czas? Kończy się. Chyba więcej ghuli tu nie powinno być, dobra. Ja rozumiem, że ta broń jest taka pseudoenergetyczna trochę, bo ona ma, znaczy... Coś w niej jest energetycznej, tak odrobinkę. Nutka energetycznej broni w tej broni. Tequila chyba nie da rady za mną. No ja wiedziałem, dobra. Ten... O, zamknięte. I ciach, dobra. Uuu, cóż to? Jakiś cywilizowany bardziej pokój, <laughs> cywilizowany. Uuu, nad obrazki. Czy tam zdjęcia, nie wiem. A sprawdzę... O, papierosy. Kurde, miałem tego papierosa, no przecież ja jestem niemożliwy. Terminal magazynu. Bla, bla, bla. I mamy hasło. REPCONN. Warto było to zajrzeć do tego. Dobra, tu będzie jakieś... Kurczę, nie mogę. Oj! Ciach! Udało się. O Boziu, ile to wszystko biorę. Chociaż tam jakieś śmieci też były, no dobra. Dobra, zrobię sobie tutaj przerwę. Także do usłyszenia w następnym odcinku zagramy w Fallout. A w następnym odcinku zajrzę za te drzwi na przykład.